Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ostatnio powiedziałem o tym, jakie brzemienne w skutkach jest niewzbudzenie dobrej intencji przed spowiedzią świętą. Ale dzisiaj chcę powiedzieć o dobrej intencji, jaką powinniśmy wzbudzić. Jaka to powinna być intencja? Pewnie różne myśli nam przychodzą do głowy, ale odpowiedź jest prosta. Nie można mieć lepszej intencji niż tą, którą miał Chrystus, kiedy ustanawiał ten sakrament. Jaka była Jego intencja, by ustanowić ten sakrament? Jest to oczywiście pomoc naszej duszy. Pomoc naszej duszy w powrocie do, nie, do przyjaźni z Nim, do łaski uświęcającej. Na powrót przyjęcie dziedzictwa, które nam obiecał na Chrzcie Świętym. Ale oczywiście nie tylko to, bo jeżeli nie popełniliśmy grzechu ciężkiego, to jest to po prostu oczyszczenie duszy z niedoskonałości, z jakiejś naleciałości, z niewierności Chrystusowi, Jego nauce. A więc to jest najlepsza intencja, którą możemy wzbudzić w momencie przystępowania do spowiedzi świętej. Możemy powiedzieć Chrystusowi: Panie Jezu Chryste, przystępuję do spowiedzi świętej, do Trybunału Twojego, by, byś oczyścił moją duszę z tych moich niewierności, słabości, grzechów. A jeżeli ktoś popełnił grzech śmiertelny, to może dodać, byś na powrót przyjął mnie, yy, przyjął jako swoje dziecko, bym znowu mógł żyć z Tobą w przyjaźni. I to jest intencja ta nadprzyrodzona, która powinna nam towarzyszyć. Czy można wzbudzić jeszcze doskonalszą intencję? Można. I do tego zachęcam, bo uważam, że każda dusza jest w stanie to uczynić. Ponieważ ta intencja mimo wszystko patrzy, ma pobudki związane z sobą samym, a więc nie jest wolna od pewnego egoizmu, myśleniu o tym, co ja otrzymam od Pana Boga. A można wzbudzić jeszcze doskonalszą intencję. To jest intencja, by przystąpić do sakramentu pokuty i pojednania dla większej chwały Bożej. Można powiedzieć, przystępując do spowiedzi świętej: Panie Jezu Chryste, oto klękam przy konfesjonale, spowiadam się dla Twojej większej chwały, abyś to Ty był uwielbiony, aby to Twoja chwała rosła, by Twoja krew, którą przelałeś na krzyżu, nie marnowała się. I to jest największa pobudka, którą możemy wzbudzać, kiedy przystępujemy do spowiedzi świętej. Najwyższa intencja. Jeśli nawet mamy z nią problem, to chociaż starajmy się wypowiedzieć taką intencję, wzbudzić na tyle, ile to możliwe w naszej duszy.
by czynić to na większą chwałę Bożą, nie dla siebie. Ale oczywiście pozostaje też ta intencja dla naszego dobra. I tutaj jeszcze dodam jedną ważną pobudkę, która nam powinna towarzyszyć, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy kierownika duchowego, stałego spowiednika, a więc wysłuchanie rad i nauk, które mają nam pomóc w walce ze słabościami i w udoskonalaniu cnót, w zdobywaniu świętości. A więc otwartość i przyjęcie nauki Bożej, którą usłyszę w konfesjonale. To także powinna być intencja, która nam towarzyszy, kiedy klękamy do konfesjonału, a więc poddanie się pod kierownictwo Chrystusa. Pomodlimy się dzisiaj za wszystkich mężczyzn, którzy stali się ojcami. Maryjo Królowo Polski, bądź z nami, czuwaj nad każdym człowiekiem, nad każdą kobietą i nad każdym mężczyzną, nad każdym dzieckiem i to już poczętym w łonie matki. Czuwaj, czuwaj nad każdym sumieniem i ucz nas czuwać. Ucz czuwać wszystkie sumienia na tej ojczystej ziemi. Niech nie stają się winne straszliwych grzechów, niech żyją ze świadomością wszystkich Bożych przykazań, a zwłaszcza tego, które mówi: nie zabijaj. Nie zabijaj dziecka poczętego w łonie matki. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Kochani słuchacze, dziękujemy za wysłuchanie tej nauki katolickiej. Zachęcamy do przekazania swojego półtora procenta podatku w stu procentach na nauki katolickie. Aby to zrobić, wystarczy w zeznaniu podatkowym podać K R S zero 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 pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa trzydzieści cztery i cel szczegółowy trzydzieści pięć czterysta czterdzieści dziewięć. Dzięki temu Twój półtora procent podatku nie zmarnuje się i będzie przekazany na rozwój nauk katolickich. Mamy też dla Ciebie prezent. Jeżeli nie potrafisz samemu rozliczyć zeznania podatkowego, możesz skorzystać z naszego darmowego programu do rozliczenia podatku. Całe rozliczanie z tym programem zajmie Ci pięć minut. Link do programu w opisie filmu. Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków nauk katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu. Ten odcinek powstał dzięki hojności darczyńców, za co z całego serca dziękujemy. Jeżeli chcesz pomóc w realizacji kolejnych nauk, wybierz jedną z opcji przekazania jałmużny w opisie filmu. Rozrastamy się, wiele osób się nawraca, dla wielu jesteśmy pomocą w rozwoju duchowym, wychowaniu, poznaniu na nowo wiary katolickiej, a ku temu potrzebne jest wasze wsparcie modlitewne, za które z całego serca ogromne Bóg zapłać. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie.
Jeżeli nas już wspierasz, to zachęcamy, aby włączyć wsparcie cykliczne, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze dalsze działania. Zachęcamy również wszystkich, którzy mogą wspierać nas większą kwotą, oczywiście każda, nawet ta najmniejsza jałmużna bardzo nam pomaga, ale większe jałmużny pomagają nam szybciej się rozwijać i docierać do większego grona osób potrzebujących. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta. Wszystkie linki do wsparcia, zapisania się i rozliczenia półtora procenta podatku znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.